Cześć. Chcemy dzisiaj rozpocząć nasz wspólny projekt, nasz, czyli mój, Tomka i Ewy. Projekt, który nazwaliśmy Szlakiem ze smakiem. Do tego projektu przymierzaliśmy się już od bardzo dawna. No i zawsze coś przeszkadzało. Najczęściej był to brak czasu. Paradoksalnie epidemia trochę nam pomogła w tym, że zmobilizowaliśmy się, no i startujemy. Szlakiem ze smakiem będzie to szerzej pojęty projekt, który będzie przedstawiał nasze podróże, nasze zdobycze, jeżeli chodzi o szczyty. Będziemy pokazywać Wam bardzo ciekawe miejsca, ciekawe według nas. Będziemy zachęcać Was do podróżowania, do zwiedzania miast, miasteczek, no ale przede wszystkim do chodzenia po górach, bo to jest nasza największa pasja. My poznaliśmy się podczas Sylwestra w górskim schronisku. No i właśnie miłość do gór, pasja podróżowania połączyła nas od tamtego czasu. Szlakiem ze smakiem będziecie mogli oglądać na kilku platformach. Na początku pierwsza prezentacja nie będzie przedstawiać konkretnego miejsca. Tak jak mówiłem, mówiłem o tym o, na Facebooku. Będziemy uczyć się o panoramach górskich, a konkretnie o aplikacji, która umożliwia zidentyfikowanie takiej panoramy. Albo przed wyjazdem na dany szczyt, przed zdobyciem tego szczytu, albo już po, na przykład analizując zdjęcia. Dzisiaj spróbuję Wam to wszystko wyjaśnić. Mam nadzieję, że spotka się to z Waszym dobrym przyjęciem i że będziecie mieli pytań sporo. Jeśli się pojawią pytania, mam nadzieję, że takie się pojawią, to prosiłbym o przesyłanie tych pytań na naszego maila szlakiem ze smakiem małpa gmail kropka com. My będziemy dostępni również na Instagramie Szlakiem ze Smakiem, na YouTubie, tutaj gdzie możecie ten film oglądać, Szlakiem ze Smakiem, oraz na Facebooku również Szlakiem ze Smakiem. Będziemy starać się przedstawiać nasze prezentacje raz w tygodniu. Myślę, że ten poniedziałek jest dobrym terminem i ta godzina osiemnasta.
Podczas tygodnia, już po prezentacji, będziemy zajawiać kolejny temat. Jesteśmy też ciekawi Waszych spostrzeżeń, Waszych uwag, bo jest to też dla nas rzecz nowa. My razem, tak jak już powiedziałem, podróżujemy, spacerujemy, wędrujemy. Ewa jest zapaloną wędrowniczką, ja jestem z wykształcenia architektem, a z pasji przewodnikiem górskim, no i tą działalność prowadzę już prawie od dziesięciu lat. Mamy za sobą wiele przedeptanych szlaków. Dwa lata temu przeszliśmy główny szlak beskidzki w dosyć dobrym czasie, a w zeszłym roku próbowaliśmy zdobyć najwyższy szczyt Europy według niektórych, czyli górę Elbrus w Rosji. No ale myślę, że jeszcze przyjdzie na to czas, żeby i też Wam o tej wyprawie opowiedzieć. No to cóż, ruszamy dzisiaj z pierwszym tematem i tak jak powiedziałem, czekam na wszystkie komentarze, i te dobre, i te złe. Zapraszamy.
No cóż, ruszamy. Moi drodzy, zacznijmy od tych zdjęć, które jakiś czas temu pokazałem na mojej stronie facebookowej. No i tam z takim pytaniem, co widzimy. Więc kolega Radosław doszedł do wniosku, że jest to Beskid Wyspowy i widziany z okolic Szyndzielni. No i tutaj piątka z plusem za Beskid Wyspowy, za Szyndzielnię piątka też, no bo to naprawdę niedaleka odległość od Szyndzielni. Zaraz uchylę rąbka tajemnicy, skąd faktycznie to zdjęcie było robione, bo to sobie specjalnie wykadrowałem, żebyście się nie domyślili za bardzo, skąd zdjęcie robiłem. Także otwieram drugie zdjęcie. O. No i tu już się wszelkie domysły wasze rozwiążą, ponieważ to jest schronisko pod Klimczokiem, a w zasadzie no, schronisko na Magurze Klimczakowskiej. Natomiast ja y, wtedy z grupą y, kursantów y, byliśmy na Klimczoku. No i robiliśmy to zdjęcie w piękny poranek. Taki obraz nam się ukazał i my, będąc na początku kursu przewodnickiego beskidzkiego, no nie za bardzo wiedzieliśmy, co tam widzimy. Nasz prowadzący, kolega Andrzej Chrzeszczyk, no, zasugerował, że to z pewnością może być Beskid Wyspowy, a ja wtedy chyba bardziej skłaniałem się ku temu, że jest, są to Gorce. No, ale na sto procent jest to Beskid Wyspowy.
A dzisiaj powiemy sobie o dwóch aplikacjach. O pierwszej aplikacji, która umożliwia przeliczanie tras, o aplikacji, która umożliwia również przeliczanie, ile mamy do pokonania na naszej trasie w górę, ile w dół. To też może być pomocne przy liczeniu punktów G O T, chociażby na przykład w Republice Czeskiej lub na Słowacji. No a druga aplikacja to będzie ta, o którą zajawiałem, która mając takie zdjęcie lub wiedząc, skąd to zdjęcie było robione, pozwoli nam na rozpracowanie tej panoramki. I o tym przede wszystkim dzisiaj chcę powiedzieć. No dobrze, czyli mamy tak. Pierwszą aplikację to polecana przeze mnie aplikacja Mapy C Z, która umożliwia no, przeanalizowanie wielu szlaków w zasadzie na całym świecie. Korzystałem z tej aplikacji będąc w Chorwacji, będąc na Słowenii, będąc w Czarnogórze, także wszędzie się sprawdza. No i oczywiście u nas również. Mówiliśmy o Klimczoku, więc możemy go tutaj spróbować namierzyć. O, tak, teraz nam powinno się to pojawić. O, wysokość się zgadza. No i zdjęcie było robione yy, no, prawie z samego szczytu. Teraz yy, musimy zastanowić się, w którą stronę patrzyliśmy, więc mieliśmy schronisko pod Klimczokiem vis-a-vis, jak gdyby, no i obserwowaliśmy góry, które gdzieś tam na wschodzie nam się pokazywały. Teraz o drugiej aplikacji. Druga aplikacja jest to niemiecka aplikacja, już Wam pokażę. O. To jest, ja myślę, że potem Wam napiszę dokładnie na Facebooku link do tej właśnie alpejsko-niemiecko-austriackiej aplikacji. I my sobie ją odpaliliśmy i możemy tutaj zlokalizować nasz szczyt, również próbując go znaleźć lub wpisując współrzędne. Więc jeżeli nie znamy nazwy góry do, do, do końca, albo no, ta mapa austriacka nie zna z kolei wszystkich nazw gór, które są w Polsce. Także bezpieczniej będzie skorzystać z G P S u. O, i tutaj mamy współrzędną jedną, którą sobie skopiuję.
Przejdę do strony z panoramami. No i tutaj sobie ją wkleję. Wezmę drugą współrzędną i też ją tu wkleję. No i możemy zobaczyć, że znaleźliśmy się już w innym miejscu. Przybliżmy to sobie. No i faktycznie jesteśmy na Klimczoku. No akurat w przypadku Klimczoka nie byłoby problemem również znalezienie tego szczytu po nazwie, no ale już w tej chwili wiemy, jak odszukać szczyt, którego wolimy poszukać po prostu po współrzędnych. Teraz musimy określić, którą stronę świata chcemy obserwować. Tutaj jest kierunek patrzenia północ, północny wschód, wschód i tak dalej. Można też wybrać opcję trzysta sześćdziesiąt stopni i wtedy jest to taka dookólna panorama, która no, umożliwia nam zobaczyć po prostu całą trzysta sześćdziesięciostopniową panoramę. Ale my sobie wytnijmy jakiś fragment. Tak jak mówiłem, to był kierunek bardziej wschodni, na który patrzyliśmy. Możemy jeszcze zwiększyć mu jak gdyby kąt patrzenia i tutaj o, horizontal extension i sobie wpiszmy tutaj sto dwadzieścia i zobaczmy, co on nam zrobił. Rozszerzył no, o sześćdziesiąt stopni, bo standardowo jest tutaj w tym rozszerzeniu horyzontalnym to, to ten kąt patrzenia to jest sześćdziesiąt stopni. Tutaj jest zoom factor, czyli jak gdyby współczynnik przybliżania i możemy go ustawiać tutaj do dziesięciu, ale zostawmy na razie jedyneczkę i rozdzielczość tak jak tutaj jest, dystans do trzystu kilometrów i kolorową wyświetlimy sobie tą naszą panoramkę. On jak gdyby tutaj zrobi taki podgląd tej panoramy. My możemy nazwać ją, czyli wiemy, że to jest Klimczok. Możemy wpisać nasz mail, o, tu jest szlakiem ze smakiem, małpa gmail kropka com. No i możemy poprosić y, autorów o panoramę. Także tu mamy mały podgląd, który możemy przesuwać tym suwakiem. O. Tu możemy wysłać prośbę o panoramę, co w tej chwili uczynię. Ta panorama zostanie wysłana i zajmie im to, tak jak oni tutaj piszą, około godziny do dwóch, ale zwykle po kilkudziesięciu, nawet kilkunastu minutach panorama jest przesyłana. Ale co jeszcze możemy zrobić tutaj? Możemy tą panoramę zobaczyć w większym powiększeniu. Także damy mu teraz komendę pokaż panoramę.
No i nasza panorama Klimczok. On ją najpierw tutaj musi sobie przekalkulować, co czyni w tym właśnie miejscu, a potem jeszcze doda opisy. No i zobaczcie, jak ładnie, jak szybko. Tu gdzieś Babia Góra, tutaj łańcuch tatrzański, no a tutaj jest ten fragment nas interesujący, który oglądaliśmy w tym podglądzie. Także tutaj sobie w tej chwili, o, klikając w jakiekolwiek miejsce, robimy sobie taką, takie okienko z teleskopem. I sobie tutaj powiększymy taki fragment razy dziesięć. Damy mu OK. On znowu zacznie wszystko przeliczać, na nowo kalkulować. O. No i ta kolorowa jest o tyle dobra, że tutaj po tej prawej stronie mamy taką tęczową tabelkę i tu są odległości. Jak najedziemy na konkretny szczyt, o na przykład na ten, to jest Mogielica, no to wiemy, że byliśmy wtedy z Klimczoka i w ogóle ta odległość do Mogielicy to jest dziewięćdziesiąt dwa przeszło kilometrów i wysokość Mogielicy tysiąc sto siedemdziesiąt metrów, najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego. Tu mamy Ćwilin, mamy Śnieżnicę, Koskową Górę, Lubomir, Lubomir siedemdziesiąt sześć kilometrów od Klimczoka, Koskowa Góra najbliżej pięćdziesiąt sześć. No i tutaj jeszcze coś nam się tutaj rysuje. Rysuje nam się na horyzoncie. Zaraz zerkniemy, co to mogłoby tam być. No, także możemy sobie teraz porównać. Mogielica, tutaj Śnieżnica, Lubogoszcz pewnie, Ćwilin, tu gdzieś Koskowa Góra i tam Lubomir. Natomiast tu jeszcze coś widać, tak? Możemy to spróbować powiększyć troszkę. O, to już jakość nie jest jakaś rewelacyjna, bo też aparat nie był już żadnym. Tak jak tu nam O, dotykamy, to tu nam się pokazuje jakaś łysa, która ma siedemset osiemdziesiąt metrów i jest w odległości stu czterech kilometrów. Ale jeszcze się tam za tą łysą najprawdopodobniej rysuje jeden szczyt, który nazywa się Patria i ma dziewięćset osiemnaście metrów. No i cóż to mogą być za szczyty? Możemy spróbować je w tej chwili jakoś zlokalizować. O, tu mamy Klimczok, my patrzymy na wschód. Patrzymy, patrzymy. Tu mijamy Beskid Mały po drodze, ale my jesteśmy już dalej. Bo myśmy widzieli Koskową Górę, to jest Bogdanówka, o, to już Koskowa Góra. Widzieliśmy też pasmo Lubomira i Łysicy. Tak. No i widzieliśmy tutaj z tej strony Lubogoszcz, widzieliśmy Ćwilin, Śnieżnicę, no i Mogielicę, tak? No i coś jeszcze, coś jeszcze za, za Śnieżnicą. A patrząc z Klimczoka, patrząc z Klimczoka, to tak my musieliśmy mieć Lubomir po lewej stronie Koskowej Góry i to pasemko gdzieś tutaj przed Śnieżnicą. Wróćmy do mapy, no i spróbujmy znaleźć te górki. Co my tu dalej jeszcze mamy w tej wysokości? No jest jakaś Łysa Góra, proszę bardzo. dziewięćset osiemdziesiąt jeden metrów. Tutaj mamy, dobrze, Jaworz, tak? Jaworz, no musimy wpisać w Google'a Jaworz, Jaworz szczyt w Polsce. Hop. Jaworz dawniej zwany Patrią, dziewięćset osiemnaście metrów. To myślę, że już wszystko wiemy. Lekko wysokość się nie zgadza, natomiast na pewno chodzi o tą górkę, którą tutaj, którą tutaj mamy. Także Łysa Góra w paśmie łososińskim to jest odległość sto cztery przecinek osiem kilometra, a Patria dziewięćset osiemnaście czy dziewięćset dwadzieścia jeden, sto dziewięć przecinek siedem, czyli parę kilometrów dalej. Także namierzyliśmy nasze góreczki. Możemy sobie wrócić do tej y, konkretnej panoramy i sprawdzić, czy już nam nie przysłano. Więc wchodzę na maila i odebrane. Nie, na razie tutaj jeszcze nic nie przyszło.
Także chyba jeszcze trochę czasu potrzebują, aczkolwiek o, już przychodzą pierwsze. Oni nam tutaj bardzo dziękują, że skorzystaliśmy z ich programów. I mamy taki link. Możemy sobie go otworzyć. I otwiera nam się taka panoramka. Możemy tą panoramkę zapisać jako zrzut ekranu na przykład, czyli robić tak zwanego print screena i potem wykorzystać. Oczywiście jako print screen no to ta panoramka już nie będzie tak aktywna jak ta strona internetowa, no ale jeżeli zostawimy sobie ten link, to będziemy mogli do niego często wracać i, no i analizować sobie kolejne górki, bo jak widzimy tutaj tych góreczek jest całkiem, całkiem i jest co robić. Dobrze, to teraz będzie o trzecim programie. To jest program już konkretnie program zdjęciowy, z którego ja już od wielu, wielu lat korzystam. No, którego poznanie, jeżeli ktoś nie zna programów takich, pewnie zajmie więcej czasu. Stąd też moja no, prośba, żebyście pisali do mnie po tej prezentacji, jakie macie pytania, bo możemy zrobić kolejne szkolenie na przykład z tego programu. Mówię o programie Adobe Photoshop, w którym można próbować taką panoramkę, którą tutaj mieliśmy. O, weźmy ten z tego, z tego powiększenia. Taką panoramkę spróbować sobie nałożyć na zdjęcie, które zrobiliśmy z danego szczytu. Ja, żeby tutaj sobie nie przeszkadzać, to siebie troszeczkę przesunę teraz. O. No, jesteśmy w programie Adobe Photoshop. Tu oczywiście sporo różnych narzędzi, o których może dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Natomiast chcę Wam pokazać tylko, jakie ten program ma możliwości, więc ten program jest skonstruowany tak, że można pracować w nim na warstwach. Jeżeli tutaj mamy tą naszą pierwszą warstwę, którym nazywa się tło, to jest ten nasz znany widoczek i teraz wkleimy sobie to, co wycięliśmy, a inaczej mówiąc skopiowaliśmy jako print screen do schowka, to możemy sobie tutaj spokojnie wkleić naszą panoramkę, o, nawet z moim zdjęciem. No i żeby teraz to dopasować, to musimy tej warstwie, no to mamy nazwane warstwa jeden, troszeczkę ją y, zmniejszyć jej, jej krycie.
O, już to się nam powoli dzieje. Czyli spod tego obrazka, który jest na górze, zaczyna nam się pokazywać obrazek, który jest pod spodem. Tutaj mamy taką charakterystyczną mogielicę, więc spróbuję się do niej dostosować. Ja to zrobię, oczywiście nie... Jeszcze troszeczkę trzeba ten obrazek pomniejszyć. O, to już prawie, prawie. Jeszcze z góry. No i troszeczkę trzeba będzie go jednak jeszcze obrócić, bo chyba miałem krzywo obiektyw, albo krzywo aparat, albo krzywo stałem po prostu. O, jakoś tak. Mniej więcej. Jeszcze jeden obrót. No. No teraz, będąc w, akurat w programie Photoshop, możemy sobie tą przeźroczystość zwiększać lub zmniejszać. Także mamy Mogielicę, mamy Ćwilin, tu mamy Strzebeł, Lubogoszcz, tam gdzieś Łopień nam wystaje, no i tutaj te nasze rozszyfrowane górki, czyli tą Łysą Górę i Patrię, czy też Jaworz w Beskidzie Wyspowym w Paśmie Łososińskim. No i zawsze można też tą warstwę schować, a potem ją pokazać sobie. Także taka zabawka, myślę, że przydatna. Można sobie przed wyjazdem w góry taką panoramkę zrobić. Można na samym szczycie, jeżeli ktoś ma dostęp do internetu, przeanalizować sobie, co widzimy. No a można też wrócić do dawnych zdjęć. I myślę, że teraz w dobie, no może już w tej chwili trochę poluzowanych obostrzeń dotyczących wypraw w góry, no ale jednak jeszcze nie będziemy się czuli tak do końca, jak czuliśmy się jeszcze parę miesięcy temu w górach. To jest czas na to, żeby sobie takie panoramki przećwiczyć. Tak jak powiedziałem, do Adobe Photoshopa możemy wrócić. Mogę Wam powiedzieć, gdzie Można ten program raz, że kupić, można też wypróbować go przez trzydzieści dni. Także jak będą takie zapytania, to jakąś kolejną prezentację w któryś poniedziałek na to poświęcimy. Myślę, że na dzisiaj będziemy powoli zbliżać się do końca. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Piszcie wszystkie pytania, jakie macie, uwagi krytyczne bądź niekrytyczne. No i zapraszam w przyszły poniedziałek również o osiemnastej.